Jedzie.
Najważniejsi jadą.
Jadą najważniejsi.
Nie wiem, co to za chłopak jedzie.
Ale z nim też piłem.
Kurczę. Nie strasz? Oj, na takich małych.
No.
Na motorykach też to jakoś nas.
I trzeba było rower wziąć, rowerem.
O, jedzie Rajmund. Na swoim tu. Ten pierwszy tu z tej strony.
Aha. Ja myślę czerwieniowy, ale nie poznamy czerwienia.
O, i pani jakaś.
No. No jest ich trochę. O ten, no Marek Bialik.
Co?
Bialik wyjechał.
Który? W tym biało?
Ten po lewej. Nie.
O ja, o, to jest zabytek.
No. O to jest ten tej Agaty mąż, co ci mówiłem. A Bialic wąs jak Wałęsa zapuścił. O cholera, co się stało? Bateria wkrótce się rozładuje.
Aha, no to już więcej.
Aha, dobra, nie, okej. Tu się bateria rozładuje.
O, o.
No dobra, zamykamy ten teatrzyk.
Z tyłu. Mają metę tu teraz przy kościele, to wiesz.
No dobra. I teraz zbliżenie na Jagódkę. Ty popatrz się na mnie, gwiazdo moja.